Siemanko, witam w kolejnym odcinku Devil May Cry i zaczynamy sobie kolejną misję, trzynastą. Zobaczymy, jak to pójdzie i czy wszystko się nagrywa. Chyba tak. Yy, moc yy, mistrza lasu nie pozwala mi uciec. Znaczy mistrza władcy lasu, coś takiego. Zobaczę, czy mnie na coś stać może. Tu mamy jak na razie wszystko ulepszone. Tu też chyba, z tego co pamiętam, tak jest. Style wszystkie wymaksowane. Devil Trigger, Ability, to tylko to nam zostało. A tak to wszystko mamy. O, w sumie możemy popatrzeć na ruchy różnych rzeczy. W sumie zobaczyłbym na Rebelliona, bo nie jestem pewny combo jego. Okej. Stinga. Czym to się różni? Pewnie mocniejszy jest. Aha, okej. Dobra, dobra. Okej, okej, okej. Chyba już wszystko wiem, tylko jeszcze style szybko sprawdzę. Mhm. Swordmaster, właśnie. Aha, dobra, to okej. Właśnie takiego ruchu w powietrzu mi brakowało. Okej. Dobra, dobra. Tu chyba dużo nie ma tych ruchów. No także już dużo nie ma chyba. U, to jest przydatne akurat. Co? Aha. Okej, no ja pewnie nie będę korzystał z Kurde, to mi się podoba, ale no... Nie lubię tego stylu. Okej, dobra, yy, wszystko posprawdzane. Lecimy dalej. W tą stronę nie możemy chyba. Chociaż nie wiem. Czy niby zablokowane, a cześć, co nie przyszliśmy czasem? Chyba nie. Ta, nie. Aha. No to jedyne przecież chyba tam mamy, nie. Tu jest zablokowane na moście. Aha, no tak, nie zmieniłem stylu. No właśnie, tego mi brakowało. Dobra, i gdzie mamy biec teraz? Tak szczerze to nie wiem. Mm, tutaj. Gdzie jest to przejście? Tutaj. Tu przejdziemy, ok, tu nie ma tej mgły. Yy. No, czyli tędy też nie przejdziemy. No nie widzę tu niczego. Dobra, także wracamy się tutaj. Tu musimy gdzieś chyba jakiejś drogi szukać. Może powinien u góry zostać, nie wiem. No, zepsułeś mi kombo, chamie. No i nie no, tędy nie przejdziemy. Albo? Okej, to nas teleportuje po różnych miejscach, rozumiem już. U, czy to są ci przeciwnicy z... Tacy są ci przeciwnicy tej jaszczury, tylko że z mm, infekcją teraz. Muszę sprawdzić, czy nie ma jakichś specjalnych ruchów na Devil Triggerze, bo nie jestem pewny tego. Dobra, już wszystkich się pozbyliśmy. Nie wiem. Próbuję może w tą mgłę wbić. Nie, spróbujmy.
Słyszę, że długo będziemy się błąkać po tym lesie. Bo mówi się chyba... Kurde, jak się mówi las w takiej formie? W tym... La... Nie, lasie... Lesie chyba, dobrze chyba powiedziałem. Nie możemy ich podrzucić. Szkoda. Czy tak możemy, ale tak nie, nie udaje mi się, albo nie można po prostu. A się blokują tutaj. Czy to wszyscy tak jest? Yy, dobra, i chyba musimy iść w tą... Nie, stąd przyszliśmy, ok. Czyli idziemy w tą stronę. I tu nie ma tej mgły, ok. Gdzie my jesteśmy teraz? Aha, okej, jesteśmy tu na tym moście. Ogarniam już. Tylko teraz gdzie? Do tych drzwi chyba nie. A może się nimi najpierw zajmiemy. Podoba mi się Dante pod tym względem, że może szybko ściągać im yy, tą pelerynę, czy jak to nazwać. Dobra, już padł. I chyba idziemy do tych drzwi, chyba nie. Tutaj jest ten miazmat, ta mgła. Nie, może do drzwi właśnie, tylko nie wiem, gdzie one prowadzą, nie pamiętam. Aha. No tak. Co oni wszyscy mają pasożyty na sobie? Okej.
Czyli tutaj na pewno też nie. Mhm. Kurde, teraz nie wiem. Trafiłem w ogóle go? Nie. Dobra, on zginął jeszcze. Znaczy w sumie nie wiem, ostatni raz chyba z nim walczę, bo coś czuję, że jeszcze się będę tu jednak wracał, ale no za każdym razem nie będę z nimi też walczył, nie? Więc się trochę z celem mija. Żeby cały czas tu wracać i z nimi walczyć. No nie wiem, próbujemy wbić tutaj. A nie, dobra, tu się wróciliśmy, okej. To może pod mostem. A mnie ta kamera denerwuje czasami. O, okej, tu chciałem być tak szczerze. Oj, tu mamy naszego trenera, okej. No, zobaczymy, czy coś uda mi się zrobić. Mm, raz, dwa, trzy. No dalej nie pamiętam kombosów, dlatego tak to idzie. Dobra, ale na szczęście wystarczyło. Kolejny fragment orba, więc super. Teraz przechodzimy tutaj. Czekajcie, ja sprawdzę jeszcze raz te combo na Rebelionie, bo serio nie pamiętam. Combo A i combo B ma tylko. Aha, okej.
Dobra. I tu znowu ta sama zagadka chyba. Musimy iść tam, gdzie, skąd pada światło. Tak jest. Teraz pada z... Stąd nie. Stąd chyba, ta? Tak. Chociaż... Kurde, nie jestem pewny. Stąd padać, dobra. Czyli może być tak, że musimy się wrócić chyba. Ta światło pada z tej strony. Teraz z tej, okej. Okay. Zdziwiło mnie to, że musimy się wrócić tak jakby. No zobaczymy, czy mamy jakieś... Nie no, mam tylko tysiąc, okej. A możemy jakieś itemy kupić w sumie. A kupię jedną gwiazdkę, czemu nie, nawet dwie. I tak, dobra. Tak, w większości mam co robić z tymi już orbami, więc... I tu chciałem właśnie dojść.
Huh?
What in the... Who the hell are you?
Glad I got your attention. I was beginning to feel a little ignored.
You may jest, but the kindest fate I offer is to unify and spend eternity with a child of mine!
As appealing as that sounds, I think I'll pass.
Though a fight every now and then does make life a little more interesting, don't you think?
Kolejną walkę z Echi... Echnidą? No nie pamiętam tak szczerze, jak się nazywa. Mm. I nie tak to miało wyglądać. No musimy po prostu mieczem w nią wejść. Chyba zadziałało. O, dobra. Nie, brakuje mi tego do skoku od Nero, serio. Mm, dobra. Nie jest najgorzej. I tak póki co. Jest w sumie nabiłem nawet lepsze chyba combo niż na Nero, jak z nim walczyłem za pierwszym razem. Takie mam wrażenie. No, już sobie to zepsułem. Mm, okej. Okay. Często nie mogę tego dosięgnąć, to jest lipne. W sumie chyba podwójnego soku nie używałem. Czemu ja podwójnego soku nie używałem? Dobra, nie ma czasu na zajmowanie się nim. Trzeba się nią zajmować. Chyba w tej formie nie bijemy za dużo jej. Nie wiem, czy trafiliśmy ją, czy nie, ale chyba teraz nie. Dobra. Nie podoba mi się, jak to robi. Mm. Więc wolę, jak jest w tej, znaczy, jak ma zwinięty ten swój ogon, jeśli to ogonem można nazwać. O, albo w tej formie też jest całkiem spoko.
Całkiem duży styl nabiliśmy. O, już go zepsułem, ale przez chwilę był. Mm, <laughs> jakoś to uniknąłem. Wydawało mi się, że tym dostanę, ale jednak nie. Chyba się trochę znerwowała. No, chyba na pewno. Nie, mamy ją na razie unikać, chyba jak tak w nas szarżuje, zaraz się zatrzyma pewnie. O, na przykład teraz. O, dobra. I już po niej.
I think that look suits you better. One down. Two to go.
Amesz. Yy, piekiel... Już chyba Devilish... Szatańska, diabelska broń. O, lepiej niż piekielna chyba. Tak bardziej dosłownie tłumaczony chyba. Yy, Okej. Szatańska broń, która absorbuje organiczną materię i zamienia ją w stal. Ta broń ma, jest w stanie generować potężne uderzenia, impact. No chyba można jako uderzenie to przetłumaczyć.
Zresztą widzieliście działanie, jak wykorzystaliśmy ją na tej bramie piekielnej. Jeszcze dwie zostały, jak to Dante powiedział. Dobra, i może... I będę musiał pofarmić, znając życie, czerwone dusze, żeby odblokować kombos na tej broni. No jak na razie dużo tego nie ma. Dobra, no koniec misji. Będzie A, bo C jest, no właśnie. No, zobaczymy sobie następną misję. Mm, las ruiny. Ruina lasu, coś takiego. Wydostań się tak szybko, jak to możliwe. No ale tym zajmę się już w kolejnym odcinku. Póki co dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeśli się spodobało, możesz zostawić lajka, suba i komentarz. I widzimy się w następnym odcinku. Siemanko.